Cześć rodzicu, witaj na kanale Rossnę. Nazywam się Paulina Górska, jestem blogerką i ekologiczną edukatorką. Jestem też mamą czteroletniej Apolonii i półtorarocznej Gai. Dzisiaj pokażę Wam, jak fajnie spędzać wspólnie czas z dziećmi, jednocześnie uczyć je podstaw ekologii. A ekologia to dzisiaj bardzo ważna sprawa. Czy wiesz, że dziecko uczy się ekologicznych nawyków, naprawiania, korzystania z drugiego obiegu, oszczędzania wody czy ograniczania plastiku, obserwując swoich rodziców? To właśnie nasze zachowania, przekonania, codzienne nawyki stają się w miarę dorastania dzieci ich zasobem, z którego będą korzystać. Pokażę Wam dzisiaj, jak wyhodować z dziećmi warzywa z resztek. Dlaczego to ważne? Ponieważ uczymy dzieci podejścia zero waste, czyli takiego, w którym resztki i odpady organiczne mogą być traktowane jako surowiec, z którego można wyhodować pełnowartościowe warzywa. Co możemy wyhodować z resztek? To może być nać pietruszki, nać marchewki, sałata czy szczypiorek. W ten sposób możesz stworzyć zielony parapet i cały proces wzrostu roślin obserwować z dzieckiem, pokazując mu krok po kroku, jak rosną warzywa. Pokażę Wam dzisiaj, jak wyhodować szczypiorek z resztki cebuli. Do tego będziemy potrzebować piętki, która jest niejadalna i zwykle wyrzucamy ją do kosza. Będziemy również potrzebować słoik i odrobinę wody. Nalewamy wodę do słoika i wkładamy naszą piętkę. Musimy poczekać około 2-3 tygodni, aż zacznie wyrastać z niej szczypiorek. Tak naprawdę już pierwsze efekty zobaczymy po kilku dniach. I oczywiście ważne jest to, żeby zmieniać codziennie wodę. Po 2-3 tygodniach nasz szczypiorek może wyglądać już tak. No i możemy z niego korzystać na przykład wrzucając go do sałatki. Ale warto taki szczypiorek z resztką cebuli już wsadzić do puszki z ziemią i pokażę Wam, jak to zrobić. Zresztą jest to bardzo fajny sposób na ponowne wykorzystanie puszki, którą też zwykle wyrzucamy do kosza. Więc będę teraz przesypywać ziemię do puszki. Przekładamy naszą cebulę i zasypujemy ziemią. Bardzo prosta sprawa, może nam pomagać nasze dziecko, które myślę, że już nawet trzylatek, czterolatek spokojnie sobie z tym poradzi. Podlewamy trochę wodą I mamy gotowy szczypiorek, który nam będzie rósł przez kolejne tygodnie i będziemy mogli z niego korzystać. Czy wiecie, że da się wykorzystać resztkę marchewki i wyhodować z niej nać marchwi, z której będziemy mogli skorzystać na przykład robiąc z niej pyszne pesto? I jak to zrobić? Potrzebujemy takiej płaskiej miseczki, znowu odrobinę wody, którą nalewamy. Wkładamy resztkę marchwi. Już po kilku dniach powinniśmy móc zaobserwować, jak z resztek marchewki wyrasta nać. A po 2-3 tygodniach będzie już ona na tyle duża, żeby móc ją przesadzić do takiego słoika z ziemią. Jestem pewna, że będziecie się świetnie bawić, robiąc z dziećmi wspólnie warzywniak z resztek. Dajcie znać w komentarzach, co udało Wam się wspólnie wyhodować. Żeby nie przegapić kolejnych filmów z ekspertami, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał Rossnę. Do zobaczenia.